Cześć, witam wszystkich z tej strony Carboneum. Jak pamiętacie, jakiś czas temu był konkurs na, na tym kanale, czy na kanale Carboneum Media, na sto subskrypcji kanału Carboneum Media. I główną nagrodą była gra Black Ops dwa. Niestety, dla osoby, która wygrała tą oczywiście nagrodę, nie została odebrana przez tą osobę, więc gra przepada i przechodzi dalej, czyli zostanie ponownie oddana w wasze ręce. W jaki sposób też wam zaproponowałem, że możecie sobie sami wybrać. Oczywiście poszliście na łatwiznę jak najbardziej i zdecydowaliście, że żeby wylosować spośród was tą grę, więc nie ma problemu, losujemy grę spośród was. Osoby, które chcą dostać tą grę, muszą się zapisać pod tym materiałem i wtedy otrzymają tę grę. Dobra, to by było na tyle chyba i pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, że losowanie tej nagrody odbędzie się w weekend lub w poniedziałek po szóstej turze Carbo League. Tym razem w Carbo League gramy sobie w Battlefielda trzeciego i będziemy mieli własny serwer, będzie udostępniony TeamSpeak, jest dwadzieścia slotów na serwerze, więc serdecznie Was zapraszam. Zapisujcie się też do Carbo League i do Battlefielda trzeciego. Niedziela, godzina osiemnasta. Dobra, to było tyle. Dzięki, cześć.